Siemano, z tej strony Adrian131 i dziś chciałbym was zaprosić na serwer PvP. IP będzie podane w opisie. Serwer jest 60-slotowy, no hamachi. No to prowadzę was po mapce, co i jak. Tutaj mamy skrzynię, taką itemki dnia. Ja już to dzisiaj rano brałem, więc tych itemków już nie mam. Tutaj jest teleport na parkoura. Tutaj klikamy i idziemy na parkoura. Tutaj mamy kit gracz, złote jabłka, bewsztyki, zbrojka żelazna i mieczyk zwykły diaks. Tutaj mamy sklepik. Tutaj możemy kupować rzeczy do potionów i robić sobie. To wszystko mamy. Tutaj możemy kupować i sprzedawać itp. Szmaragdy tylko możemy kupić. No, tutaj mamy diaksy itp. Złote jabłka to można sprzedawać, ile się chce. No tutaj mamy enchanting do 30 levela. Tutaj mamy pokoik do robienia potionów. O, tu nawet mamy już wodę. Tutaj mamy drugi, tutaj trzeci. Tutaj mamy wymieniarkę dla dwóch osób. I tutaj tak samo dla dwóch osób. Jeszcze tutaj mamy sklep za kasę. Znaczy enchantowanie za kasę. Na prota. Prot 1 kosztuje 1000, prot 2 tak 2, prot 3 3000, no i tak dalej, i tak dalej. Repay All kosztuje 4000. Tutaj mamy Ender Chest, crafting i 3 kowadła. Tutaj tak samo. Tutaj mamy mapę PvP, taką mega rozbudowaną w miarę. No proszę. No to zapraszam na serwer. Zapraszam do subskrybowania i łapki w górę.